Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Lubię tą serię takich filmów, gdzie mówię o jedzeniu, o tym, jak nas trują producenci, o tym, co jest zdrowe i o tym, co jest niezdrowe. A właściwie to mamy wszystko praktycznie niezdrowe, jeśli chodzi o naszą żywność. Pojawiało się wiele różnych wywiadów z panią profesor Grażyną Cichosz, u Rymanowskiego, u Pospieszalskiego. Wieści się niosą teraz po prostu z takim pędem błyskawicy i nakręcają się jak efekt kuli śnieżnej. Dlatego myślę, że tematy są ważne, żeby o tym mówić, dyskutować i uświadamiać ludzi właśnie, z czym mamy do czynienia. I dzisiaj będzie znowu taki vlog, o czym będzie, a dzisiaj o olejach. I myślę, że to jest też ważny temat i o czym też wspominała oczywiście pani profesor Cichosz. Ja będę chciał podać tutaj swoje jakieś informacje, które mam, no i ogólnie to wszystko skomentować. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Siądę sobie tutaj na ławce, żeby do Was mówić, przeczytać różne informacje. Powiem Wam tak, jest duży wiatr, ale zrobiłem tak, żeby to trochę wyciszyć i żebyście mnie słyszeli. W takim skrócie mamy co? Oleje dobre, czyli to są takie na zimno, nierafinowane. I mamy co? Oleje złe, czyli problematyczne, rafinowane, przegrzane i tak zwane oleje przemysłowe. Najgorsze rzeczy dzieją się, gdy olej jest właśnie rafinowany, czyli oczyszczany chemicznie i w wysokiej temperaturze. Używa się go do smażenia, jest wielokrotnie podgrzewany, ma przewagę kwasów omega-6 nad omega-3. Wtedy powstają m.in. tak zwane aldehydy, wolne rodniki, tłuszcze trans i substancje prozapalne. To jest realny problem i nie jest to żadna na pewno teoria spiskowa, co po niektórzy by chcieli i myślą i tak mówią właśnie nawet po tych wywiadach z panią profesor Grażyną Cichosz. I teraz chciałem wam tutaj omówić dwa rodzaje olejów. Pierwszy to mamy olej rzepakowy, ponieważ jest najbardziej chyba takim popularnym i jest on najczęściej właśnie rafinowany, produkowany przemysłowo. Co te ptaki tutaj? Ale się pojawiły nagle. Pojawiły się. Jak nie karetka, to ptaki mi tu kraczą. No ale może nagram dzisiaj ten odcinek. Jest produkowany przemysłowo, ekstrahowany w wysokiej temperaturze, często z dodatkiem heksanu, czyli tak zwanego rozpuszczalnika. I właśnie minusem tego oleju jest to, że sprawia, że jest zaburzony stosunek omega-6 i omega-3, może nasilać stany zapalne. Jest nie najlepszy, ja bym powiedział, że właściwie jest beznadziejny do smażenia i przy przegrzaniu robią się toksyny właśnie z tego oleju rzepakowego. I drugi mamy Olej słonecznikowy, który jest jeszcze gorszy do smażenia, ma bardzo wysoki poziom omega-6, jest prozapalny. Po podgrzaniu bardzo niestabilny, powstają toksyczne związki. Można go ewentualnie na zimno, bo wtedy nie wydzielają się właśnie te substancje. O tym mówiła też pani profesor Cichosz, że ewentualnie na zimno wtedy ten słonecznikowy. Więc podpieram się też tym, co usłyszałem w wywiadzie, gdzie ona była zaproszona. Chyba wtedy u Pospieszalskiego o tym powiedziała, a może u Rymanowskiego tak samo. Odsyłam do obydwóch, bo są bardzo ciekawe. I teraz tak, chciałem tutaj jeszcze powiedzieć, co mogą takie oleje zrobić, gdy są nadużywane właśnie w waszym organizmie, w naszym, bo powiem tak, ja też tego używałem, ale powiedziałem do Any właśnie po tych wywiadach z panią profesor, że my musimy zrezygnować z tego oleju. Ostatnią butelkę, jaką mamy, już nie wyrzucamy tego, do czegoś się faktycznie zużyje, ale będziemy się zaopatrywać, już właściwie zaopatrzyliśmy się w coś innego. Także co on powoduje? Stany zapalne, zaburzenia gospodarki hormonalnej, problemy z sercem właśnie przy tłuszczach trans, przybieranie na wadze, gorsza koncentracja, chroniczne zmęczenie. Także to są takie rzeczy, które po prostu wpływają na nasze zdrowie, tak? I teraz jest ważne to, czym możemy je zastąpić. Ja powiem tak, masło klarowane na pewno jest idealne do tego, żeby słuchajcie, używać do smażenia. Tłuszcze zwierzęce ogólnie, masło normalne, żeby spożywać. Jakiś smalec. Ja nie jem wieprzowiny, ale smalec gęsi wydaje mi się tutaj byłby po prostu super. I teraz tak, zamiast tego rzepakowego jeszcze można oliwę, tylko już niekoniecznie chyba smażyć na tej oliwie, raczej te tłuszcze zwierzęce, ale oliwa z oliwek właśnie to już jest co innego, to jest kompletnie inny tłuszcz, kompletnie inny olej niż ten rzepakowy czy słonecznikowy. Olej kokosowy, tylko też żeby był nierafinowany, tak samo olej z awokado. No i co? I tutaj jeszcze takie miałem rady zapisane, że można się używać tego air fryera takiego, że to też jest trochę lepsze urządzenie do tego, żeby pewne rzeczy przygotować, a nie smażyć na patelni, bądź też są jakieś patelnie takie beztłuszczowe, że ewentualnie na takiej możecie też coś usmażyć. Ale ja bym się nie bał ogólnie stosowania tłuszczy, tylko nieodpowiednich tłuszczy, właśnie tych olejów, o których powiedziałem, rzepakowy, słonecznikowy. To jest po prostu najgorsze, co nas może spotkać. Ten odcinek nie będzie dzisiaj długi, ja już właściwie będę go teraz kończył, ale zależy mi na tym, żeby mój przekaz szedł w świat. Nie tylko mój, właśnie takich ludzi, którzy mają poparcie właśnie w tej nauce, bo wszyscy, wiecie co, będą chcieli i wymagali, no ty nie jesteś lekarzem, ty nie jesteś naukowcem, ty nie jesteś ekspertem. Ja sobie szydzę z tego słowa ekspert. Dla mnie ekspert to teraz jest ktoś, kto dostaje pieniądze za to, żeby powiedzieć taką, a nie inną teorię, tylko dlatego, że ma ten tytuł właśnie naukowy i właśnie ta jego wiedza ma być poparta tymi tytułami, tymi doktorami, profesorami, habilitowanymi, nadzwyczajnymi i tak dalej. Ale to wszystko nie jest nic warte, jeżeli ktoś jest po prostu opłacany tylko dlatego, żeby uświadamiać ludzi. Uświadamiali ludzi kiedyś, słuchajcie, z margaryną, że jedzcie tłuszcze roślinne, margarynę. Ja pamiętam, jako małe dziecko to jadło się tą margarynę, moi rodzice kupowali po prostu ten tłuszcz. A dzisiaj bym tego psu nie dał margaryny po prostu. Według mnie to jest po prostu trucizna. Jak chodzę do sklepu tutaj w Rumunii, nie wiem jak w Polsce, bo w Polsce widziałem, były masła, nie wiem czy tutaj też, napiszcie, czy takie widzieliście w Polsce, że są takie odtłuszczone <laughs> masła w ogóle, 65% tłuszczu. Dla mnie to jest jakiś produkt masło podobny. Masło powinno mieć 82 albo 83% tego tłuszczu i takie ja tutaj kupuję to masło. Te resztę to są białka właśnie w tym maśle. Jeżeli by się rozpuściło takie zwykłe masło na patelni i się zebrało takie te białe białka, taki osad, który się robi, to są właśnie te białka i wtedy powstaje masło klarowane, także można sobie samemu wyklarować też to masło, no albo po prostu kupować masło już takie gotowe w takim wiaderku klarowane i ono jest wtedy 100% masło, czyli to jest 100% tłuszczu. Takie zwierzęce tłuszcze, właśnie masło, smalec, to jest coś, co jest najlepsze i z tego powinniśmy korzystać i to używać do smażenia, jak już coś smażymy. Aczkolwiek, no dobra, mówimy o olejach, mówimy o tym, bo tutaj wiecie co, też można dyskutować o tym, mówić, czy de facto smażone to też jest zdrowe. Ale jak już mamy czegoś używać, to używajmy właśnie nie tego oleju rzepakowego, nie tego oleju słonecznikowego, tylko te tłuszcze zwierzęce, pochodzenia zwierzęcego i to jest najlepsze, co może nam się przytrafić. Używajmy też tego oleju z awokado, to jest oliwa z awokado właściwie taka, tak, z winogron. Myśmy taką kupili ostatnio. No i ewentualnie oczywiście oliwa z oliwek, która jest bardzo dobra. O tym też bym chciał kiedyś zrobić odcinek i film, bo jest dużo oliw z oliwek, które nie są oliwami z oliwek, są pseudoproduktem oszukanym, zakłamanym i o tym zrobię też w jakimś perspektywie czasu film, żeby uświadomić, żeby ludzie też nie kupowali, nie dali się nabrać, co jest czym, bo To też jest w tym wszystkim, słuchajcie, problem. Ja kończę tego dzisiejszego vloga, wy go udostępnicie w otchłaniach YouTube'a, żeby się niósł, to gdzieś tam go po prostu podajcie dalej, żeby docierał ten przekaz, nie tylko od takich ludzi jak pani profesor, czy dziennikarzy, którzy mają odwagę, żeby ją zaprosić po prostu do swoich programów, ale niech zwykli ludzie też mogą się wypowiadać, bo nic nas nie zwalnia po prostu z logicznego myślenia, nic nas nie zwalnia z tego, żebyśmy myśleli samodzielnie i nie musimy mieć 15 tytułów naukowych, żeby po prostu myśleć, po prostu włączyć to myślenie. No jak ktoś chce wyłączyć myślenie, to niech sobie włączy TVN. Tyle z mojej strony. Subskrypcja, udostępnienie, łapki w górę i widzimy się w następnych odcinkach, na które serdecznie Was zapraszam. Trzymajcie się zdrowo przede wszystkim. Do zobaczenia. Pa, pa.